Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny komentarz z gry Team Fortress dwa. I dziś chciałbym z wami porozmawiać na temat mechaniki, która, powiem szczerze, powoli doprowadza mnie do szaleństwa i jestem pewien, że to samo dzieje się w przypadku wielu z was. Ale zdaję sobie również sprawę, że wielu, e, równie wielu z was będzie tej mechaniki bronić, ponieważ, ponieważ jest dla nich przyjemna i nie ma nic z tym złego. Chodzi tutaj oczywiście o losowe kryty. Temat bardzo kontrowersyjny wśród graczy Team Fortressa. E, społeczeństwo wydaje się być podzielone mniej więcej równo na pół, e, przynajmniej to wynika z różnych ankiet i tego typu rzeczy przeprowadzonych przez różnych youtuberów i osobistości ze świata Team Fortressa. No i wynika z tego właśnie, jak już mówiłem, że jesteśmy mniej, mniej więcej równo podzieleni. pięćdziesiąt procent jest za losowymi krytami, lubi je, zaś pięćdziesiąt procent ich nie lubi i chce ich usunięcia z gry. No i ja, jak już mówiłem, należę do tej drugiej połowy. Chciałbym, żeby losowe, losowe kryty zostały usunięte z gry. No ale jeśli się z tym nie zgadzacie, to jak najbardziej ma-, jak najbardziej macie do tego prawo. Zanim jednak zacznę podawać swoje argumenty za tym, dlaczego losowe kryty powinny zostać usunięte z gry, chciałbym najpierw podzielić się pewnym materiałem zrobionym przez amerykańskiego youtubera Uncle Dane'a. Niestety ten film jest zrobiony tylko po angielsku i nie ma napisów, e, przynajmniej w wersji polskiej, e, więc ci, którzy nie znają języka ko-, języka angielskiego, powinni się go nauczyć, bo warto znać języki. No ale jeśli faktycznie go nie znacie, no to przykro mi. E, no, no nie, nie będę pisać specjalnie napisów do tego materiału, bo po prostu nie mam na to czasu. Postaram się podać niektóre argumenty, e, z tego materiału, ale to są przede wszystkim moje argumenty, tak, które już miałem w zasadzie przed tym materiałem. E, Uncle D-, przed obejrzeniem tego materiału. Uncle Dane podał wiele innych materiałów, e, materiałów, przepraszam, argumentów, na które ja bym nigdy nie wpadł, e, i mam dla niego za to ogro-, ogromny szacunek. Należą się, e, mu brawa za to. No i jak już mówiłem, jeśli jednak znacie angielski, to obejrzyjcie, bo on wyjaśnia te kwestie o wiele lepiej niż ja mógłbym. No ale jak już mówiłem, chciałbym podać swo-, kilka swoich argumentów. One są mniej więcej opisane, e, w tym filmie, ale to są moje argumenty, tak? Te rzeczy, które są dla mnie najważniejsze w Team Fortressie i to są rzeczy, które losowe kryty w pewnym sensie psują. I dlatego pogadam sobie właśnie o nich. Przede wszystkim chodzi tutaj o klimat. To jest bardziej kontrargument ludzi, e, to jest bardziej, przepraszam, kontrargument na argument ludzi, którzy lubią losowe kryty. Oni uważają, że losowe kryty e, wpływają pozytywnie na klimat gry, że przez to jest ona nieprzewidywalna, nie wiadomo, co się stanie, każdy mecz jest w zasadzie unikalny, każdy jest jakby takim wyjątkowym doświadczeniem i to jest coś, z czym się w pewnym sensie zgadzam, to znaczy zgadzam się z ideą, ale nie zgadzam się z tym, że to akurat losowe kryty na to wpływają. Ponieważ jak najbardziej, jak już mówiłem, zgadzam się z tym, że Team Fortress dwa jest niezwykle losową grą i jest to jeden z najlepszych aspektów Team Fortressa, tak? Gra jest po prostu nieprzewidywalna. Zawsze dzieją się jakieś głupie rzeczy, wręcz niewytłumaczalne e, logiką gracza, albo nawet w ogóle jakąkolwiek logiką. Um, co chwila dzieje się coś głupiego, tak? Ale to nie wynika z tego, że w grze mamy losowe kryty. Powiem szczerze, to losowe, losowe kryty wpływają na to negatywnie, negatywnie na ten klimat, przynajmniej w moim przypadku. Na klimat wpływają takie rzeczy jak bardzo głupie przedmioty kosmetyczne, drwiny, głupie mechaniki w grze, tak? Ale przewidywalne, tak? Uczciwe nazwijmy to, ale głupie nadal. Zachowanie graczy to też jest bardzo ważna część Team Fortressa, w zasadzie główna część Team Fortressa, ponieważ mamy ogromną, e, ogromny zakres graczy, którzy grają w grę, tak? Mamy bardzo doświadczonych graczy, którzy robią głupie rzeczy specjalnie. Mamy też bardzo niedoświadczonych graczy, którzy robią głupie rzeczy e, po prostu przypadkowo. I to wszystko się łączy wraz z pozostałymi rzeczami, które wymieniłem. Ten niesamowity, unikalny klimat po prostu Team Fortressa. Żadna inna gra nigdy tego klimatu tak naprawdę nie skopiowała. Team Fortress ma ten po prostu wyjątko-, wyjątkowego ducha, wyjątkową duszę, której nie da się zerżnąć. Niektórzy mu-, niektórzy mówili, że o, Overwatch zabije Team Fortressa, bo też żer-, zerżnie ten, tego ducha, ale nie! Nie udało mu się, absolutnie się nie udało. Team Fortress dwa jest nadal jedyny w swoim rodzaju. No i właśnie dlatego uważam też, że losowe kryty wpływają negatywnie na ten klimat, ponieważ to, że coś jest losowe, nie znaczy, że jest śmieszne, że wpływa na ten klimat. No, przynajmniej tak jest w moim przypadku. Kiedy zabijam kogoś za pomocą losowego kryta, albo też zostaję zabity przy pomocy losowego kryta, to to nie wpływa na moją radość w grze. To nie jest tak, że to jest coś, czego o, zupełnie nie przewidziałem. Owszem, jest to coś, czego nie przewidziałem, ale to, to, to nie jest taka pozytywna rzecz. To nie jest rzecz, która, jakby to powiedzieć, zmusza mnie do uśmiechnięcia się, tak? To nie jest taka rzecz. To jest po prostu rzecz, która mnie zabija od razu i zmusza mnie, żebym czekał na respawn. Albo zmusza innego gracza, żeby czekał na respawn. I to jest też powiązane z drugą kwestią, która jest dla mnie bardzo w Team Fortressie ważna.
No, Team Fortress dwa, Team, a, Team Fortress dwa to jest jak najbardziej gra bardzo casualowa, ale według mnie jest ona bardzo dobra, ponieważ mimo bycia taką grą bardzo swobodną, nie wymagającą dużo od gracza, to jednak jest ona bardzo wymagająca od gracza. To znaczy, że nawet po tysiącach godzin nadal tej gry nie opanowałem w stu procentach. Nadal uczę się bardzo wielu rzeczy. Nadal są mechaniki, które sprawiają mi wiele trudności. I są mechaniki, które już w miarę opanowałem na zadowalającym poziomie, ale nadal mógłbym być o wiele lepszy z nimi, tak? Po prostu granie w Team Fortressa to taka wieczna nauka i to jest coś, co uwielbiam w tej grze. Losowe kryty tę naukę po prostu usuwają w zasadzie z gry, ponieważ coś, co mogłoby być bardzo dobrą walką z innym graczem, tak? E, która by mnie wiele nauczyła i nauczyłaby tego drugiego gracza, niezależnie czy bym wygrał, czy też nie, czy też on by wygrał. E, to losowe kryty po prostu te całe doświadczenie, tę całą naukę wyrzucają przez okno, ponieważ nie ma w tym żadnej nauki, po prostu po prostu strzelamy, nasza, nagle nasza broń zaczyna się świecić i trafiamy przeciwnika, zabijamy go jednym strzałem i, i to jest koniec całej walki. Nie ma z tego żadnej, żadnej nauki, nie możemy wyciągnąć żadnych wniosków, niezależnie od tego, czy my strzeliliśmy, czy też e, przeciwnik strzelił. To jest, to jest coś, czego bardzo nie lubię właśnie w losowych krytach, ponieważ ja lubię zabijać innych graczy za pomocą swoich umiejętności. Uwielbiam właśnie je szlifować, uwielbiam tę satysfakcję, którą um, czuję, kiedy w końcu mi się to uda, kiedy uda mi się właśnie użyć tej jakiejś konkretnej mechaniki, tego, czego się nauczyłem i w końcu zabić jakiegoś dobrego gracza. To jest niesamowita satysfakcja dla mnie. I losowe kryty ją po prostu usuwają z gry, bo w pewnym momencie mam szczęście do numerków i zabijam kogoś jednym strzałem. Albo w drugą stronę, ktoś mnie zabija jednym strzałem i znów nie jestem w stanie niczego się z tego nauczyć, ponieważ jedyny wniosek, jaki te, z tego mogę wyciągnąć, to to, że nie mogę się dać w ogóle trafić nigdy w żadnej walce. Nie mogę pozwolić sobie na żaden błąd. Co jest, bądźmy szczerzy, niemożliwe i szczególnie wśród nowych graczy, którzy również na przykład zostaną zabici e, przez właśnie losowego kryta, może budzić totalną frustrację, ponieważ o kurde, no ta gra wymaga ode mnie, żebym chybiał, chybiał, przepraszam, żebym unikał wszystkich strzałów, jakie robi przeciwnik, no to jest przecież niemożliwe i właśnie w ten sposób wiele gracz, wielu graczy pewnie z gry odeszło, bo stwierdziło, że gra jest zbytnio wymagająca. To ja chciałem poruszyć kolejny kontrargument na to, że e, nowe kryty, nowe kryty, przepraszam bardzo, losowe kryty wpływają pozytywnie no, na doświadczenie nowych graczy, ponieważ dzięki nim są w stanie zabijać bardziej doświadczonych graczy i przez to e, po prostu zostają w grze, bo się dobrze bawią. No. Nikt nie lubi przegrywać, to jest prawda i nawet są takie badania, e, które stwierdziły, że jeśli gracz w ciągu swoich pierwszych kilku meczy nie, nie zabije e, przeciwników, jeśli nie będzie się dobrze bawić, nie będzie mu dobrze iść, to prawdopodobnie jest duża szan-, no, jest duża szansa na to, że po prostu grę porzuci i nigdy do niej nie wróci. No jak najbardziej byłby, byłby to sensowny argument, że losowe kryty pozwalają nowym graczom e, po prostu coś osiągnąć w grze szybko w miarę i dzięki temu zostają na stałe w grze. Ale problem polega na tym, że losowe kryty dzia- działają w zupełnie inny sposób. To znaczy nasza szansa na losowego kryta zwiększa się wraz z zadanymi obrażeniami w ciągu ostatnich trzydziestu sekund. Co znaczy, że ogólnie rzecz biorąc bardziej doświadczeni gracze, którzy są w stanie zadawać więcej obrażeń w ciągu tych trzydziestu sekund, częściej dostają no właśnie losowe kryty, więc innymi słowy nowy gracz jest postawiony w jeszcze gorszej sytuacji, ponieważ nie dość, że doświadczony gracz niszczy go za pomocą swoich umiejętności, to jeszcze przy okazji często zabija go przy pomocy mechaniki, na którą, na którą nie, da, nie ma w zasadzie żadnej kontry, nie ma z niej żadnego wniosku, żadnej lekcji. Tak więc tak, to jest taki kontrargument. To nie jest mechanika dla nowych graczy, to jest w zasadzie mechanika wspierająca doświadczonych graczy, którzy tak naprawdę tego nie potrzebują, tak? Przynajmniej tacy gracze jak ja. Oczywiście są gracze, którzy lubią dostać, e, dostać losowego kryta. I tak nawiązując jeszcze do tego klimatu, oczywiście czasami są one, te sytuacje są niezwykle, niezwykle śmieszne. Zdarza mi się to również, że się śmieję z tego, że dostałem losowego kryta, ale w większości przypadków akurat, no, powiem szczerze, no to mnie nie bawi, tylko szkoda mi tej drugiej osoby, która zginęła od razu bez żadnej możliwości na obronę. Wracając jeszcze do kwestii nauki, nie dość, że losowe kryty uczą, e, nie uczą nas niczego, to jeszcze uczą nas złych nawyków i widać to szczególnie wśród medyków, tak? Uber Piła ma, jest, jest wręcz legendarna wśród graczy, jeśli chodzi o ilość krytów, jakie dostaje. No i przez to mamy bardzo dużo medyków, którzy w sytuacji zagrożenia, zamiast uciekać, zamiast chować się i próbować przeżyć, wyciągają swoją broń do walki wręcz, Uber Piłę zazwyczaj, i szarżują na wroga. I to niestety czasami się sprawdza i przez to uczy ich, że to jest to, co powinni robić w sytuacji zagrożenia.
Co nie jest prawdą, jest powód, dla którego medyk jest bardzo słaby w bezpośredniej walce. Jest tak ważną klasą, że wpływa niesamowicie na wynik meczu. Jeśli jeden med-, jeśli jedna drużyna ma medyka, a druga nie ma, to ta pierwsza drużyna ma o wiele większe szan-, szanse na zwycięstwo. Dlatego w sytuacji, e, jeden na jeden medyk nie powinien próbować walczyć, aczkolwiek jeśli totalnie musi, to jak najbardziej powinien. No ale jeśli może, powinien uciekać od razu, chować się za ścianami i innymi tego typu rzeczami, unikać strzałów przeciwnika jak tylko może, by zachować swoje życie, zachować swojego Ubera i ciągle leczyć swoich sojuszników. I przez to tak naprawdę przez losowe kryty ci medycy, którzy szarżują na wroga, i powiem szczerze, ja również jestem tego winien, e, jak najbardziej nie jestem świę-, święty w tej kwestii, zamiast nauczyć się faktycznie unikać strzałów i unikać konfrontacji i po prostu próbować się, próbować się nauczyć przeżyć w takiej sytuacji. Oczywiście często będzie się umierać, no ale nadal. Zamiast tego ci medycy uczą się szarżować na wroga jak idiota i liczyć, że po prostu numerki będą po ich stronie. I nawet jeśli to nie sprawdza się we wszystkich sytuacjach, to sprawdza się to na tyle wielu sytuacjach, że ci medycy po prostu uczą się czegoś, co jest tak naprawdę w pewnym sensie dla nich korzystne, ponieważ czasami się sprawdza, ale z drugiej strony to jest bardzo krótkoterminowa lekcja, nazwijmy to. To znaczy uczy ich, jak się zachowywać w sytuacji zagrożenia, ale nie uczy ich, jak zachowywać się um, ogólnie jako medyk oraz również w jaki sposób zachowywać się jako inne klasy, w jaki sposób unikać strzałów jako, jak, jako inne klasy. Dlaczego nie? To jest jak najbardziej bardzo cenna lekcja, którą można wyciągnąć grając medykiem, że o, tutaj żołnierz zazwyczaj strzela w ten sposób, więc może powinienem zamiast, e, zamiast walczyć, powinienem tutaj skoczyć w ten sposób i w ten, ten sposób uda mi się przeżyć. Tak? To jest bardzo cenna lekcja. I przez losowe kryty uczymy się bardzo złych rzeczy. Tym bardziej, że jeszcze jest taka pomniejsza kwestia tego, że na przykład Uber Piła, Uber Piła daje nam dwadzieścia pięć procent Ubera przy ciosie, przy trafieniu, e, skutecznym trafieniu, więc czasami w ogóle losowy kryt jest mniej korzystny niż e, normalne trafienie, bo przez to możemy wziąć, ty, e, fu, przepraszam, zdobyć mniej Ubera niż moglibyśmy bez tego losowego kryta. No i to jest ogólnie, to są moje argumenty, tak? Dla mnie o to chodzi właśnie w Team Fortressie, o taki losowy klimat, ale nie losowy w pozytywny sposób, tak? Uważam, że Team Fortress dwa nigdy by na niczym nie stracił, nie straciłby na tym losowym duchu, gdyby z gry usunięto losowe kryty, tak? Bo to jest takie bardzo sztuczna losowość. Ta losowość wynika przede wszystkim z klimatu, z dziwnych graczy, bo bądźmy szczerzy, wszyscy jesteśmy dziwni w Team Fortressie, wszyscy się dziwnie zachowujemy i to jest przepiękne, i to jest przecudowne. Losowe kryty są, nie są do tego potrzebne. No i poza tym te losowe kryty również wpływają negatywnie na, na uczenie się gry, na, uczą nas po prostu złych rzeczy, albo nie uczą ich wcale. No i to są moje argumenty, mam nadzieję, że, że się z nimi zgadzacie. Jeśli nie, napiszcie mi w komentarzach. Jeśli uważacie, że losowe kryty powinny zostać w grze, jak najbardziej e, proszę o wasze opinie. No i dziękuję wam serdecznie za uwagę. I no i, no i na koniec, jeszcze tak zanim się pożegnamy, mam dla was totalnie obiektywny argument, który niszczy wszelkie kontrargumenty, jeśli chodzi o usunięcie losowych krytów z gry. Otóż, jeśli mamy losowe kryty w grze, bardzo często się zdarza, że patelnia, znana wśród graczy już legendarna broń, e, również ze swoją dużą ilość krytów. Otóż ta patelnia, jeśli mamy losowe kryty, bardzo często właśnie zabija wroga jednym ciosem. Zaś gdyby tych krytów nie było, zawsze zabijalibyśmy przynajmniej przy, e, za pomocą dwóch ciosów. Co znaczy, że usłyszymy ten piękny dźwięk aż dwa razy, a nie tylko raz. To jest obiektywny argument, który niszczy jakąkolwiek argumentację za losowymi krytami. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało i do, i do usłyszenia w kolejnych materiałach na kanale. Hej, hej!